I co, przebijamy się tam? Tak. O, w sumie ciekawe. To ja odstawię go od razu.
No lepiej tu nie.
A.
W sensie tu, no.
Dobra, jest git. Cześć, witajcie. Po niecałych czterdziestu kilometrach jazdy na rowerku znaleźliśmy miejsca noclegowe. Są to e, już nieczynne forty wojskowe, e, fortyfikacje wojskowe i ja zamierzam spać na glebie, więc ułożę się gdzieś przy ognisku, a reszta ekipy, jak słyszycie, rozkłada się tam z tyłu, no bo śpią w hamakach.
I się wyładuje potem.
Dobra, jakoś dźwignię.
I kiedyś do mnie tam podbija.
Gdzie?
Na jakieś okienku, na studio na czerno.
Okej.
I się pyta, a ty kojarzysz taki kanał jakiś tam bushcraftowy, ktoś tam? No kojarzę, kojarzę. A ty to tam takie podobne rzeczy robisz, czy coś?
Ała.
No, zdarza się. O kurwa.
No tak.
Namiot jakiegoś.
Takie wydeptać.
No.
Słuchajcie, mam tutaj dla was taką ciekawostkę. Otóż hamak, który dostałem właśnie, nie powiedziałem nic. Będę spał w hamaku, na szczęście. Hamak, w którym będę spał, jest to jeden, o ile nie pierwsza draka, albo duch, duch, przepraszam, to jest pierwszy duch Lesowika, jeszcze w takich starych barwach, ma nawet e, stare godło, e, że tak powiem, stare logo. Także będę mógł przetestować sprzęt już epokowy, że tak powiem, który już swoje przeżył.
Czyli co?
Zapomniałem, co miałem powiedzieć, Boże.
Na kolejne danie, że jako kolejne
Nie.
No nie jest łatwe bycie youtuberem, to prawda.
przygotowujesz skrzydełka.
No.
To jest ciężkie.
<laughs> Powiedz, że na kolejne danie chciałeś zrobić skrzydełka, które marynowałeś dwadzieścia cztery godziny w
Ciężki zawód. Tak.
Zgodnie z tym, jak ci powiedział pan
torebce z Ikei.
Dobrze.
Johnny.
I wiadomo, odrobina oliwy. Widzę tutaj papryczkę słodką.
Tak.
Troszeczkę czosnku.
Dałem oliwę, to prawda.
Tak.
Tak jest.
Tak jest. To wszystko trzeba powiedzieć.
Jest też curry. Na kolejne danie przygotuję skrzydełka z kurczaka, które marynowałem dwadzieścia cztery godziny. Jak widzicie, jest to taki wypad typowo kulinarny, czyli sobie siedzimy przy ognisku, e, rozmawiamy i odpoczywamy. No i przede wszystkim gotujemy, pieczemy i jemy. E, Więc ujęć jest bardzo dużo. Mam nadzieję, że nie, nie macie mi tego za złe, że nie gadam za wiele, ale po prostu e, skupiam się na rozmowie ze znajomymi i kulinarnych smaczków zapewne jeszcze trochę będzie, więc e, nie odchodźcie i zapraszam do ogniska. Ale ciepło!
Chcesz kombinerki?
Nie, bo sponsor mi nie odleci, nie? Dobra, dobra, czekaj.
Ale tak, bo to sponsor sponsora.
O! Przyszedł czas na test skrzydełek.
Myślę, że na jakąś drugą uczelnię, na historię, to się da to przepisać. No bo on choruje codziennie, nie? No.
Wyszły naprawdę spoko.
Tam do tego ziemniaczki, nie ziemniaczki, yy, kurczaczki, potem trawy, zasypaliśmy to i następnego, znaczy kurno, następnego dnia, pamiętam jak to było, ale po kilku ładnych godzinach przyszliśmy.
Ale chodziło mi o to, że gdzieś tam jak ja już byłam na studiach, w sensie już skończyłam szkołę, w Warszawie było podstawówkę, to
To się tam ładnie dusi.
Tak.
albo
Moi drodzy, spanko wygląda w ten sposób. Najstarsza chyba, najstarszy chyba duch, jaki został tylko wyprodukowany przez Rafała. Materac z Decathlonu, Wolven Polaris, e, czyli jeden z tańszych śpiworów puchowych. Z wami stąd, bo jakoś muszę się tu wgramolić i odłożyć jeszcze aparat do plecaka. Także e, widzimy się jutro, trzymajcie się, cześć.
Cześć, witajcie. Ognisko płonie i jestem trochę w szoku, bo no, oczywiście poszliśmy spać trochę później e, niż należy. Natomiast te wielkie kłody cały czas się tlą. Jest tu bardzo dużo żaru, więc temperatura jest wysoka. Jakimś fartem wyszło tak, że nie muszę rozpalać ogniska w ogóle. To jest chyba pierwszy taki biwak, gdzie nawet raz nie ruszałem zapalniczki, bo nie było takiej potrzeby. Chłopaki jeszcze śpią. Ja przygotuję sobie śniadanko i wyruszymy do fortów. Zobaczyć, co tam jest, bo nie będę was oszukiwał. Nie byłem tu nigdy, więc w ogóle to jest taka moja inicjacja. Razem z wami poznaję to miejsce. Nie wydaje mi się, żebym kiedykolwiek brał ze sobą jakieś słoiki na wyprawy, na jakiekolwiek w ogóle wypady do lasu, ale dostałem um, od pierogarni Stary Młyn sporo takich słoiczków, jakichś konfitur, innych rzeczy, to będzie się pewnie pojawiać na filmach. Jest to konfitura z czarnej porzeczki i zjem ją sobie najzwyczajniej w świecie, czyli z bułką.
Jak na to patrzę, to jest takie
Ten, jakiś grecik czy coś tam.
Ja patrzyłam na...
Bo ma tak, ma tak macie, po prostu idziecie jutro i nara.
No.
Nie ma się
Zapraszam Was na wspólne zwiedzanie fortów e, wojskowych. I w którym roku powstały te fortyfikacje?
Koniec dziewiętnastego jakoś.
Jakoś, jakoś tak było.
Y, tam, jak szedłeś tutaj wchodząc, jest tunel, to jesteśmy nad nim, nie?
Mhm.
Czyli to jest pewnie szyb wentylacyjny po prostu taki osłonięty.
Wiosna osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt osiem.
No, czyli w takich latach nie było budowane zgodnie z przepisami B H P i bez szkody dla tych, co to budowali, nie? To był teren zaboru.
Są małe obiekty, nie? I jest ten kurna przewiew, nie?
A, okej.
No, bo nawet tutaj jak stoimy, to czuć, że ciągnie, nie? Z tamtej strony.
No.
Zimne powietrze, więc widać ładnie, jak grube są te ściany.
Mają rozmach.
Te forty to, to było bardziej pod kątem obronnym, czy jakby tu jakiś spichlerz i tak dalej?
Wiesz co? Yy... Koszary w Modlinie.
Y, no.
Yy, to najpierw jakby były same koszary, nie? Z zewnątrz były jakby strzelnice tam na armaty, na, na karabiny, a z zewnętrznej strony były pomieszczenia takie gospodarczo-socjalne. Tylko później jak się rozwinęła ta, rozwój broni nastąpił, to dobudowali z przodu przed tymi koszarami taki wał i mur. Później nastąpił znowu jakiś tam rozwój tej broni, więc dorzucili tam następny wał i mur.
No właśnie, że tutaj dookoła, yy,
Żeby nie było bezpośredniego jakby dostępu do twierdzy Modlin, nie?
no, tu w różnych miejscowościach dookoła są mniejsze, większe właśnie jakieś tam fortyfikacje. Część z nich w ogóle możemy tutaj przyjechać. W samym Janówku są jeszcze trzy inne forty, nie?
A to oni zamurowali tutaj ścianę?
Wiesz co, no jest ewidentnie był korytarz dalej, nie?
No, bo bez sensu przecież, co, co to miałoby być, nie?
Wiesz co, yy...
Nie wiem, bo bardziej może jakiś garaż, że trzymali tu jakiś...
ja, ja słyszę, znaczy pod koniec mógł być garaż, tak? Słyszałem, że
Myślę, żebyś przerósł.
No ja też myślę i chcę to zrobić.
ktoś mi, ktoś, ktoś mi
Potrzymasz mi?
Jasne?
mówił, że jak coś chcieli ukryć, to właśnie wysadzali korytarz, murowali ścianę, nie? Dlatego są poprzebijane nieraz na tych fortach.
No. Dzięki. Oj, tu jest chłodno. Tu, tu też jest korytarz z prawej strony, nie? W sensie widać, że coś jest. Czemu miało służyć robienie czegoś takiego?
No co, nie, może jakiś ten, jakiś agregat, czy jakaś instalacja stała.
A, no w sumie tak.
Telefon mógł być jakieś takie, albo...
Telefon.
No bo zobaczcie, tu idą przecież jakby są po ślady, nie? Że tu jakieś kable bardziej mogły iść.
Tak. Wiesz, tutaj, tu mogła być dyżurka jakaś, nie? Że mógł sobie siedzieć.
Mhm. A, tak.
Albo jakiś korytarz, może zamurowany znowu.
Tu rzeczywiście jest więcej śladów po instalacji jakby.
Bo tu, tu chyba jakaś kotłownia była.
No, albo kuchnia.
No. No w środku jakby tu jest, tu musiał być piec, bo widać bardzo dużo, no jest osmolone.
Jest czarne. Ja w tych, w tych wysadzonych tamtych, w sensie tych z drugiej strony torów, mhm. To tam jest taka dziura, to się wchodzi do środka, wychodzi.
Nie, nie biorę aparatu, wiesz. Tam dalej po le w lewo ten korytarz się strasznie zwęża, nie? Więc tam musiałbym już chyba na ślimaka ciągnąć jakoś, się czołgać. On się kończy tam później, czy wchodzi do jakiegoś pomieszczenia?
Nie, on, ten, on taki korytarz po prostu się urywa.
Mm.